Kochani, wracając jeszcze do mojego pobytu w Trójmieście, bo tak troszeczkę mało dałam Wam recenzji. E, więc tak, pojechałam do Trójmiasta, ale nigdy wcześniej w życiu nie spałam w Gdyni. Zawsze spałam w Sopocie albo w Gdańsku, teraz spałam w Gdyni. Spałam w takim butikowym hotelu, nazywa się Różany Gaj e, i bardzo zależało mi na prywatności, na takim spokojniejszym klimacie, bo jechałam z dzieckiem, z Leosiem. Wybraliśmy Różany Gaj. Piękny widok z okna, naprawdę, na morze i w ogóle super lokalizacja. Jeżeli szukacie fajnego butikowego hotelu, Różany Gaj, zapisujcie sobie. Ja im starsza jestem, tym bardziej sobie doceniam właśnie takie klimaty i w ogóle położenie tego hotelu było bardzo fajne. Na miejscu, na obiekcie była taka strefa chilloutowa, ale wychodzicie z hotelu, idziecie schodkami w dół i jesteście na deptaku. Plaża pięć minut tam, stamtąd, od tego hotelu. I na deptaku. Na deptaku jest mnóstwo fajnych knajpek, ale przyznam Wam się, jest tam taka jedna budka z fish and chips. No i spróbowaliśmy i powiem Wam tak. W Londynie byłam nie wiem ile razy w życiu, z trzydzieści i w ogóle z Anglii pochodzi fish and chips podobno. Ale nasze gdyńskie fish and chips, bo teraz mogę powiedzieć nasze nowopolskie, naprawdę petarda. Świetne. W hotelu też jak byliśmy, jedliśmy kolację, wzięłam sobie dorsza i też obłędny, więc serdecznie Wam polecam też zjeść w tym hotelu na tarasie, na górze, w ogóle widok cudowny. Też hotel ma takie mini spa, strefę relaks, do relaksu, jest basen, jacuzzi, więc jeżeli nie jesteście z bąbelkiem, to możecie skorzystać, ja nie mogłam, no bo był bąbelek, ale naprawdę cudowny hotel.